Mamy nowe odkrycia związane ze starożytnymi kobietami i powiedzieć, że mam małą obsesję na jego punkcie, to w zasadzie jak nie powiedzieć nic. No bo jak to jest, że dzięki czterem nagrobkom możemy opowiedzieć o realnym funkcjonowaniu kapłanek w jednej z afrykańskich prowincji? No więc dzisiaj porozmawiajmy sobie o kapłankach bogini Ceres z okolicy starożytnego Musti, znajdującego się w północnej Tunezji. A jeżeli widzisz mnie po raz pierwszy, to ja jestem Ania, jestem archeolożką i mam zaszczyt zasiadania w jury plebiscytu Archeologiczne Sensacje, magazynu Archeologia Żywa i dzisiaj opowiadam Ci o jednym z odkryć, na które możesz zagłosować w kategorii Najważniejsze zagraniczne odkrycie polskiej archeologii. Nagrobki pochodzą z drugiego i trzeciego wieku naszej ery, z okolic, które słynęły ze swojej żyzności i upraw. Nic więc dziwnego, że rozkwitał tutaj kult Ceres, równoważny z grecką Demeter, czyli bogini zbóż i urodzaju. Odkryte stele są dość nietypowe jak na okoliczne tradycje, są prostokątne, dość wysokie i zakończone w trójkątny sposób. I wszystkie przedstawiają kobiety w długich szatach, które przypominają strój kapłański. W centralnej scenie znajduje się postać, która stoi przy stole ofiarnym i otoczona jest różnymi darami, które normalnie składano w ofierze. W przypadku dwóch z nich znamy imiona pochowanych tam kobiet. Pierwsza z nich to Julia Rufina, żona Rufusa, która miała pięćdziesiąt siedem lat i na steli określona jest dokładnie jako kapłanka. Stela wychwala także jej pobożność i czystość. Druga z nich to Vitellia Quartina, córka Lucjusza, która dożyła aż osiemdziesięciu lat, a stela mówi o tym, że składała ofiary. To, co o nich na pewno wiemy, to to, że pochodziły z bardzo zamożnych rodów Musti i były lokalnego pochodzenia, a ich dojrzały wiek wskazuje na to, że kapłanki bogini Ceres pełniły swoją służbę przez całe życie. No i dożywały później starości. Stele też są odzwierciedleniem realiów tamtych czasów, bo z badań interdyscyplinarnych wiemy, że to te przedstawienia na stelach, które są pokazane, odpowiadają dokładnie roślinom i zwierzętom, które wtedy tutaj hodowano i uprawiano. Dzięki temu odkryciu badacze i badaczki mogli przeanalizować kult w konkretnym środowisku ekonomicznym i osadzić go w konkretnym społeczno-ekonomicznym kontekście, co czyni to jednym z najlepiej udokumentowanych przypadków um, funkcji kapłańskich kobiet w starożytnych prowincjach afrykańskich.